Where do I move in this world? Could you please tell me what the hell I'm doing for? Bring me to my knees. I'm so stupid. Would you tell me honestly if I wasn't meant to be what I see when I dream? It's a big, big world out there. Plenty possibilities. All of them is killing me soft. I want the real me figured out.
Hej, zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek z serii Co jem w ciągu dnia, aby nie przyjebać. Już zaczęłam gotować śniadanie, ponieważ jestem dzisiaj strasznie, strasznie głodna, bo mamy już godzinę zaraz 12. Ogólnie utknęłam przy kompie. Przez ostatnie 2 godziny robiłam księgowość, maile, no i jakoś tak się zagapiłam. Z tej okazji zrobimy dzisiaj bardzo szybką marchewkowo-orzechową owsiankę i to jest moim zdaniem taki najszybszy, najłatwiejszy zamiennik ciasta marchewkowego, który ja by the way uwielbiam, no ale nigdy nie chce mi się go robić, no bo to jednak jest dosyć dużo roboty. No i marchewkową owsiankę zaczynam od starcia marchwi na takim bardzo drobnym oczku. Następnie dodaję płatki owsiane do wody i do tego od razu też wrzucam całą marchew. Do tego dodaję pół łyżeczki soli, ponieważ moim zdaniem owsianka bez soli nie ma smaku. Następnie dodaję 2 słodziki, no i tę mieszankę gotuję przez jakieś 5-7 minut. I kiedy widzę, że płatki owsiane są już zrobione, a marchewka jest fajnie przygotowana, wtedy dodaję łyżkę masła orzechowego, pół miarki waniliowej odżywki oraz dużo, dużo cynamonu. Mieszam to wszystko razem. Jeśli ta mieszanka wychodzi za gęsta, to dodaję jeszcze trochę mleka roślinnego. No i w 10 minut gotowe. Do tej owsianki moje ulubione dodatki to skyr, jabłko, najlepiej, żeby było bardzo kwaśne i bardzo słodkie, oczywiście nawet jeszcze więcej cynamonu, no i orzechy włoskie. I w sumie bardzo fajne w tej owsiance jest to, że marchew dodaje mnóstwo, mnóstwo objętości. W ogóle warzywa w owsiance są świetne, ponieważ pomagają nam zjeść więcej warzyw, ale forma nie jest taka, wiecie, typowo warzywna, sałatkowa, bo tak naprawdę tutaj w ogóle nie czuć, że to jest marchew, tylko mamy piękną, bogatą, cudowną całość. No i ta owsianka ma łącznie 505 kalorii.
O wow! Uwielbiam to, że mamy tutaj wyraźnie wyczuwalny cynamon, wyraźnie wyczuwalne masło orzechowe. I że te orzechy włoskie dodają takiej idealnej, fajnej goryczy, ale gdzieś tam w tle chowa się taka piękna waniliowa nuta z odżywki waniliowej, więc to wszystko jest takie, wiecie, takie warstwowe. No jabłko jest właśnie idealnie kwaśne i słodkie, więc tak to fajnie ożywia, a jednocześnie daje taki piękny jesienny klimat. Amazing. Gorące, rozgrzewające, objętościowe, pyszne.
Oh my god.
<laughs>
Doggies.
Wiecie co? Dzisiejszy dzień to jest po prostu jakiś taki totalny rozpierdol. Właśnie udało mi się umówić na rozmowę z jednym wykonawcą, być może wykonawcą naszego domu, na którym mi bardzo, bardzo zależało. No ale ta rozmowa jest dosłownie za 20 minut. Nie dało się tego inaczej zrobić, więc teraz zrobię sobie tylko taki bardzo szybki wrapik. Zazwyczaj, gdy się spieszę, to lubię sobie przekąsić coś już takiego, wiecie, raczej gotowego. I tutaj jedną z moich ulubionych rzeczy są falafele z Biedry. Zresztą w Lidlu są podobne, też zarąbiście dobre, tylko tam są zazwyczaj wyprzedane, a w Biedrze zawsze są. No i do tego wezmę, zmontuję jakąś tortilkę, trochę humusa, trochę warzyw, to wiecie, będzie taki szybki składak. Rozkruszam sobie falafele na takie małe kawałki, żeby były bardziej spieczone z każdej strony, bo wtedy one się zmieniają, wiecie, w takie mega, mega chrupiące, fajnie przypieczone kawałeczki. No i pięknie chrupią mi w całej tortilli. I zazwyczaj na jedną taką tortillkę daję 3 falafele. Wtedy jeszcze jest, wiecie, w stanie się tak fajnie zwinąć i nie jest po prostu za pełna. Dobra, placek sobie podgrzewam najpierw z obu stron. No i zabieram się kolejnie warzyw. Dzisiaj biorę ogórek, kapustę, paprykę. Chciałabym też czerwoną cebulę, ale wychodzi na to, że nie mam, więc dam sobie po prostu cebulę dymkę.
Dobra, trochę za długo trzymałam placek na patelni, więc mi się nie chce tak ładnie zamknąć. Jestem w stanie zrobić tylko tyle. No, wiecie, nie jest najładniejsze, ale na pewno będzie przepyszne. Dzień dobry. Cześć, myszko. Chcesz ogórka? Proszę bardzo. Mega. Świeże, chrupiące, lekko pikantne od sriraczy. Bardzo dobre. A no i kaloryki Wam nie podam, no bo nic tutaj, wiecie, nie ważyłam. Zakładam, że to ma koło 300, może 350 kalorii. Nie wiem, co jest dzisiaj ze mną nie tak, ale miałam zaplanowany na obiad pyszne jesienne curry. Natomiast właśnie zmieniłam zdanie. Robimy spaghetti. Ja nie wiem, o co chodzi, ale po prostu potrzebuję dzisiaj spaghetti. A skoro zdecydowałam się na odżywianie intuicyjne, no to chyba powinnam słuchać swojej intuicji, jakby o to w tym chodzi, prawda? Zaczynam od podsmażenia czosnku oraz cebuli. Kiedy się ładnie zeszklą, dorzucam mięso mielone oraz startą na dużym oczku marchew. Trzymam to na patelni parę minut i zaczynam dodawać przyprawy, czyli bazylię, oregano, pieprz oraz sól. No i świeżą, posiekaną chili. Chili spaghetti to jest taki mój osobisty dodatek, klasycznie się tego nie robi, ale osobiście uważam, że warto, bo chili dodaje po prostu temu wszystkiemu pazura i fajnie przełamuje ten taki delikatny, kremowy smak. Następny krok to passata pomidorowa, którą trzymam na patelni jakieś 2-3 minuty, żeby ją trochę zredukować. No i czas na moje dwa ulubione triki, które pomagają maksymalnie podkręcić smak i uzyskać taki bardzo kremowy efekt jednocześnie, więc dla podkręcenia smaku dodaję do spaghetti taki porządny chlub octu balsamicznego, a dla zwiększenia kremowego efektu dodaję taki porządny chlub śmietanki 12%. Jeszcze to wszystko razem mieszam, redukuję 2 minuty i w 15 minut całe danie gotowe. To danie ma łącznie 598 kalorii. W sumie strasznie mało. Nie ukrywam, że przydałby się tu jeszcze jakiś ser, ale nic nie mam. Idealnie byłoby mieć parmezan, grana padano albo chociaż, wiecie, jakąś taką mozzarellę. Damy radę bez sera. Spokojnie, naprawdę jest tak pyszne, że samo bez sera też sobie poradzi. Dla mnie to spaghetti ma po prostu taki idealny balans. Ono jest idealnie słodkie, pikantne, ale też kremowe i kwaśne. Naprawdę, no nie wiem, taki piękny, prosty, zrównoważony smak.
No pyszne. <laughs> Marchew spaghetti jest seriously the best. Ona tak właśnie fajnie zagęszcza tę konsystencję i dodaje taką dyskretną słodycz. Nom, nom, nom.
Pan of brownies for my birthday, and my son insisted on carrying them on the way home. Is that a foot? Who stepped in the
Tostada. Or in this case, a breakfast tostoneada. I don't know. Like.
Na kolację zrobimy dzisiaj szybkie lody malinowo-bananowe, więc tutaj potrzebne będą mrożone maliny, które właśnie sprawią, że to będą lody, a nie shake. Do tego cały banan, odżywka białkowa, serek wiejski, słodzik oraz mleko roślinne, żeby lody nie wyszły za gęste. Do tego będzie mi potrzebny blender. U mnie jest to Bosch Ergomix, którego mam już chyba z 3 czy 4 lata. Jest zarąbisty. Absolutnie niezniszczalny, bardzo Wam polecam. Wrzucam to wszystko do blendera. Jeśli w międzyczasie ta masa jest trochę za gęsta i nie chce się miksować, no to po prostu dolewam więcej mleka roślinnego, dodaję też szczyptę soli, no i w zasadzie w 2 minuty gotowe. Ta, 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 ta. Ta wielka micha lodów ma łącznie 338 kalorii. Banan, maliny, serek wiejski, odżywka. Jeśli chodzi o smak, to mamy tutaj serek wiejski i banana, które dają taką bardzo porządną kremową bazę. No i mamy maliny mrożone, które robią właśnie ten lodowy efekt, ale w tym wszystkim jest też odżywka białkowa, która nadaje takiej piankowej puchatości. I do tego dania uważam, że odżywka białkowa jest naprawdę niezbędna. Bo bez odżywki białkowej te lody nie są takie puchate, a moim zdaniem ta puchatość jest bardzo ważna. O Jezu, pyszne. <laughs>
Where do I move in this world? Could you please tell me what the hell I'm doing for?
Nie, daj krótszy, bo może to się naprawić ten.
Bring me to my knees. I'm so stupid. Would you tell me honestly if I wasn't meant to be what I see when I dream?
Daj 5 rund, to trochę krótszy czas, bo
Where do I move in this world?
I się sparzyli, no.
Could you please tell me what the hell I'm doing for? Bring me to my knees. I'm so stupid. Would you tell me honestly if I wasn't meant to be what I see when I dream? It's a big, big world out there.
O kurwa, wszyscy tu byli?
Plenty possibilities.
Nice!
All of them is killing me soft.
Ale się wyjebali, oni wszyscy tu byli, ale numer.
I want the real me figured out right here, right now.
Ale miazga. No dobra, w sumie kończymy dzisiejszego vloga. Nie jestem w stanie Wam podać, ile dzisiaj kalorii zjadłam. Sami widzieliście, jak to wszystko wyglądało, ale poszczególne dania, które policzyłam, oczywiście macie na dole w opisie. No i dzięki za oglądanie. Jak zwykle zapraszam na Insta, do subskrybowania, do komentarzy i do zobaczenia następnym razem. Cześć! A jeszcze tylko szybki brzuch po całym dniu jedzenia.
Where do I move in this world? Could you please tell me what the hell I'm doing for?
Pełny.
Bring me to my knees. I'm so stupid. Would you tell me honestly if I wasn't meant to be what I see when I dream? I want something great instead of all dismay, but I can't find my